Dzień dobry wszystkich moich fani. Stanisław zespół Moment już będzie robił małe koncerty na YouTubie. Kiedy dziś nie, dzisiaj nie, kiedy na niedzielę będzie koncert mały na YouTubie, na niedzielę i poniedziałek też będzie i też wtorek chyba pewno nie nic. I wiem, tego jeszcze nie było w moim kanału. Wiem o tym, to pamiętam. Teraz pamiętam, tego nie było. Teraz zaczynam małe koncerty dawać już na YouTubie już. Kiedy będzie koncert? Poniedziałek i niedziela, środa, czwartek, piątek i możecie dać łapki, dzwonek, pisać komentarze, sporo dużo, ile 2000 już. Wszystko dziękuję, co wy robicie i niedługo spotkamy się Roxaną Węgiel w koncercie. Kiedy ja będę chyba pewno sławny. Nie wiem, pewno będę ma pierw i będę razem Roxaną dawał koncerty na YouTubie. Tak, nową piosenki Roxany Węgiel, Korona. Będę razem z nią śpiewał.
I dacie łapki w górę, moi fani. Stanisław Zespół Moment. Łapki w górę, like, górze. Dacie czerwony pasek na dole. Dajcie dzwonki i możecie pisać komentarze. Sporo, dużo. Ile? Nie wiem ile, jak dosłownie nie wiem ile. Dużo. Proszę was, możecie pisać dużo. Dzień i nocą. Wszystko dziękuję, moi fani, co ja robię. I niedługo my spotkamy się w koncercie kultury.